Dzień dobry, nazywam się Magdalena Czerniak, uczęszczam do klasy ósmej Szkoły Podstawowej w Żyrakowie. Film, który przygotowałam pod opieką pana Krzysztofa Tuszyńskiego, przedstawia pomniki przyrody znajdujące się we wsi Korzeniów w gminie Żyraków. Zapraszam Was na krótką, ale wyjątkową wyprawę w świat natury. Spójrzcie teraz. Oto prawdziwy olbrzym, ogromny dąb, dumnie stojący tu od setek lat. Na jego pniu widnieje tabliczka Pomnik Przyrody. Jest tak potężny, że potrzeba aż 8 osób, by objąć go w całości. To symbol siły, natury i jej wytrwałości. Drzewo, które przetrwało wszystko, co przyniósł czas. Wędrując dalej, zanurzamy się w zielone serce lasu. Wysokie drzewa otaczają nas ze wszystkich stron, tworząc spokojną, naturalną katedrę. Jedziemy dalej rowerem. Kolejne drzewo z tabliczką Pomnik Przyrody. Nieco mniejsze od pierwszego, ale wciąż okazałe i piękne. Ma gruby pień i szerokie konary, które rozpościerają się nad ścieżką. To kolejne cenne świadectwo siły i piękna przyrody. Z bliska widać żółtego motyla przysiadającego się na fioletowym kwiatku. Tuż obok czerwony robaczek obok żółtego. Takie drobiazgi tworzą niepowtarzalny świat natury. Docieramy teraz do leśnego stawu, przy którym stoi figura Maryi. Legenda głosi, że pewna dziewczynka bawiła się tu piłką, która wpadła do wody. Pobiegła za nią i niestety już nie wróciła. Od tamtej pory Maryja czuwa nad tym miejscem. Na zakończenie wyschnięty staw obok białego dworku w Korzeniowie. To naturalne zagłębienie w ziemi stworzyła sama przyroda. Spokojne, ciche miejsce, które wpisuje się w wyjątkowy krajobraz tej wsi. Dziękuję za wspólną podróż. Przyroda jest naszym wspólnym dziedzictwem. Dbajmy o nią, żeby kolejne pokolenia też mogły ją podziwiać.